Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym podsumowaniu wydarzeń tygodnia, tego co wydarzyło się w ostatnim tygodniu na świecie. I oczywiście takim najważniejszym wydarzeniem tego tygodnia jest ofensywa ukraińskich wojsk, które weszły na teren Rosji, weszły w obrębie rejonu kurskiego i póki co zdobywają tam coraz więcej ziemi. Natomiast zanim przejdziemy do tego tematu, któremu poświęcę najwięcej czasu w tym odcinku, w tym filmie, chciałbym jednocześnie podsumować wydarzenia z innych rejonów świata, przede wszystkim z tych, którymi się zajmowałem ostatnio. Przede wszystkim Wenezuela. W Wenezueli cały czas mamy do czynienia z protestami społecznymi. Na ten weekend, na najbliższą niedzielę opozycja zwołała protesty w całym świecie. Ma to o tyle duże znaczenie, że wenezuelska diaspora jest rozsiana po całym świecie. Mnóstwo ludzi wyjechało z Wenezueli jeszcze w czasach kryzysu ekonomicznego, szukając po prostu lepszego jutra, szukając lepszych warunków życia. Jest ich bardzo dużo w Hiszpanii, jest ich bardzo dużo w Stanach Zjednoczonych, więc w najbliższy weekend możemy spodziewać się tego, że duże protesty odbędą się w tych miastach, w których Wenezuelczyków jest dużo. Do czego to doprowadzić może tego to ciężko teraz określić. Można podejrzewać, że opozycji zależy na tym, żeby świat wywierał presję na Maduro, ponieważ nie zanosi się na to, żeby w Wenezueli doszło do zbrojnego przewrotu władzy. Tydzień temu wspominałem, że opozycja zwróciła się do armii, żeby armia stanęła po stronie ludu, żeby wypowiedziała posłuszeństwo Maduro. Nic takiego się nie stało. Armia jest lojalna wobec Maduro, więc cóż, teraz opozycji pozostaje nadzieja na to, że świat wywrze presję na władzę Wenezueli. Jak dalej ta sytuacja będzie się toczyć, zobaczymy. Coraz ciężej, co prawda, zdobyć informacje z samej Wenezueli, a to dlatego, że Nicolas Maduro zarządził blokadę Twittera. Ta blokada wynika też po części z jego personalnych potyczek z Elonem Muskiem. Nicolas Maduro i Elon Musk wymieniali się nieuprzejmościami. Nawet doszło do tego, że Nicolas Maduro wezwał na pojedynek Elona Muska. Elon Musk odpowiedział, że bardzo chętnie do takiego pojedynku stanie. To jest taki cyrk, który nie ma większego znaczenia. Wydaje mi się, że nawet ma za zadanie przykryć wydarzenia inne w Wenezueli, wydarzenia takie jak setki czy nawet tysiące aresztowanych lub też te najnowsze wydarzenia, o których dowiedziałem się w sumie dzisiaj, to dzisiaj obiegło internet, że w Wenezueli domy opozycjonistów, a nawet nie opozycjonistów, domy ludzi, którzy wspierają opozycję, którzy byli na przykład na wiecu opozycji, są oznaczane X-em. Jest po prostu malowany X na drzwiach takiego domu.
Co przypomina najgorsze karty tak naprawdę z historii. Jak dalej toczyć się będzie sytuacja w Wenezueli, będziemy cały czas obserwować. W przypadku, gdyby zrobiło się bardziej gorąco, chętnie porozmawiam jeszcze raz z Tomkiem Surdelem. Cały czas trzymam w tym temacie rękę na pulsie. Drugim tematem, który ostatnio omawialiśmy, był temat Bangladeszu. Tam doszło do przewrotu władzy. Protesty studentów doprowadziły w efekcie do tego, że dotychczasowa premier Sheikh Hasina, która rządziła krajem przez ostatnie kilkanaście lat, uciekła z kraju do Indii i teraz jest tam rząd tymczasowy. Natomiast przykład Bangladeszu pokazuje nam, co się dzieje, gdy taki władca autorytarny traci władzę. Otóż wobec Sheikh Hasiny rozpoczęto już śledztwo w sprawie morderstwa. Chodzi o zabójstwo przez policję, o postrzelenie przez policję jednego z protestujących. I tym śledztwem objęci są też inni członkowie poprzedniego rządu. No i tutaj ten przykład, tak jak i wiele innych przykładów z historii, pokazuje nam, dlaczego gdy mamy do czynienia z władcą autorytarnym, to władca taki nie chce za wszelką cenę oddać władzy. Nie chce dlatego, że zazwyczaj wiąże się to po chwili z rozliczeniami w momencie, gdy tę władzę traci. Kolejnym tematem, którego co prawda nie omawiałem w ostatnim filmie, jest temat, który będzie coraz ważniejszy dla wydarzeń na świecie, to temat wyborów w Stanach Zjednoczonych. Tam ta kampania między Kamalą Harris a Donaldem Trumpem robi się coraz bardziej gorąca. Ja przyznam szczerze, myślałem, że wymiana Bidena na Kamalę to będzie strzał w stopę, że demokraci strzelą sobie w ten sposób w stopę, że popełniają błąd, że to oznaka słabości. No cóż, nie miałem racji, ale mówię to, że nie miałem racji bazując na danych. Dane z ostatnich półtora, dwóch tygodni pokazują wzrost i to nawet znaczny wzrost poparcia dla Kamali Harris. I wydaje się, że zyskuje ona wyborców tych, którzy byli skłonni głosować na trzeciego kandydata, na Kennedy'ego. Oczywiście jest to sondaż i sondaż dotyczący całego kraju. Stany Zjednoczone mają taki system wyborczy, że można nawet wygrać w całym kraju, w sensie można zdobyć więcej głosów w skali całego kraju, ale ze względu na ten system głosowania elektorów po prostu wygrać niektóre stany i w ten sposób być prezydentem. Jest jeszcze daleko do wyborów, ale widać tutaj pewien trend taki, że wymiana Bidena na Kamalę miała dla demokratów efekty pozytywne i też skończyła dyskusję na temat zamachu na Donalda Trumpa. Czyli inicjatywa jest po stronie demokratów, a co będzie dalej, będziemy oczywiście obserwować. Zbliża się też debata między Donaldem Trumpem a Kamalą Harris, którą będę oglądał. Może nawet moglibyśmy sobie to oglądać na żywo. Zobaczę, Czy da się coś takiego zorganizować? Donald Trump swoją drogą wczoraj udzielił wywiadu Elonowi Muskowi, natomiast ten wywiad był przeprowadzony na platformie X, w nawiasie dawny Twitter, tak jak każdy to dzisiaj pisze i mówi. Natomiast ten wywiad w sumie nie przyniósł niczego nowego. To były takie typowe wypowiedzi Trumpa, mało konkretne na temat Rosji i Ukrainy, na temat tego konfliktu i na temat Putina. Kolejnym tematem, którego nie omawiałem w ogóle jeszcze podczas podsumowań wydarzeń na świecie, jest to, co dzieje się na Bliskim Wschodzie, a jest tam coraz goręcej. Ostatnio ze względu na zamach na lidera Hamasu. Zamach, który miał przeprowadzić Izrael, chociaż Izrael oficjalnie się do tego zamachu nie przyznał. Natomiast Iran oskarża o zamach Izrael i Iran zapowiada kroki odwetowe. No i właśnie te kroki odwetowe to jest coś, nad czym wszyscy się zastanawiają, czym one będą i czy przerodzi się to w duży, poważny konflikt. Tutaj również pozostaje nam po prostu czekać. A teraz przejdźmy już do głównego wydarzenia. Otóż 6 sierpnia, czyli w zeszły wtorek, wojska ukraińskie rozpoczęły ofensywę w rejonie kurskim. Weszły na teren Rosji, weszły głęboko na kilkadziesiąt kilometrów i rozpoczęły okupację tych terenów, a również wojska te, z tego co wiemy, posuwają się coraz dalej w głąb Rosji. I jest to taki temat, o którym ciężko mówić o tym, co wydarzyło się na 100%, ponieważ jest wokół niego mnóstwo szumu informacyjnego. Ja mam podejście takie, że jeśli mamy taką sytuację, że Ukraińcy wchodzą na teren Rosji, to ich postępy tak naprawdę potwierdzi mi rosyjska propaganda. Jeśli rosyjska propaganda pokazuje, że dotąd weszli Ukraińcy, to jestem już na 100% pewny, że dotąd doszli. I z drugiej strony to jest tak samo dokładnie. I jeśli Rosja atakuje, tak jak cały czas atakuje, tam w obrębie Doniecka, no to nie patrzę na to, co mówią Rosjanie, dokąd doszli, tylko patrzę na to, co Ukraińcy faktycznie potwierdzają, dokąd doszli Rosjanie. I tutaj faktycznie Rosjanie potwierdzają to, że Ukraińcy zdobyli 1000 kilometrów kwadratowych terenu po stronie rosyjskiej, co jest ogromnym sukcesem i jest też takim pierwszym sukcesem już od dłuższego czasu, ponieważ od jakiegoś czasu Ukraina powoli, powoli wycofywała się przed tymi nacierającymi nieustannie wojskami rosyjskimi. Na pewno mamy do czynienia z ogromnym sukcesem medialnym Ukraińców, ponieważ o tej ofensywie mówi cały świat. Jakie są rozmiary tego sukcesu i na co się to przełoży, teraz nie jest nikt w stanie tego powiedzieć. Oczywiście ja jestem całym sercem w tym konflikcie za Ukrainą. Mam mnóstwo przyjaciół na Ukrainie. Osobiście zależy mi na tym, żeby Ukraińcy wygrali, nie ukrywam tego. Natomiast te chęci, te moje osobiste życzenia nie mogą przesłaniać mi tego, co aktualnie się dzieje. Cieszy mnie ta ofensywa, natomiast jednocześnie zauważam to, że cały czas mimo tej ofensywy Podobna ofensywa toczy się pod Pokrowskiem, gdzie wojska rosyjskie zbliżają się do Pokrowska i tak jak Ukraińcy zdobywają coraz więcej ziemi w rejonie kurskim, w ziemi rosyjskiej, tak samo Rosjanie coraz bardziej zbliżają się do Pokrowska, zdobywają ziemię na tym terenie. I tutaj jednak ta ofensywa w rejonie kurskim nie powstrzymała tego, co dzieje się pod Pokrowskiem. Natomiast w związku z tym, że jest to główny temat ostatniego tygodnia, pomyślałem, że ciekawie będzie porozmawiać z kimś, kto dobrze orientuje się w sprawie i kto jest na miejscu, kto jest w Ukrainie, i dlatego porozmawiałem na temat ostatnich wydarzeń ukraińskich z moją koleżanką, dziennikarką, korespondentką Żanną Bezpiatczuk, która jest Ukrainką i jest w Kijowie, jest na miejscu i ma dostęp do wielu informacji. O tym, że ma dostęp do wielu informacji i do wielu ważnych ludzi, przekonałem się na własnej skórze, ponieważ to Żanna Bezpiatczuk pomogła mi w zrealizowaniu materiału, który pojawił się na kanale Ciekawe Historie, który nazywa się Pierwszy Dzień Wojny, i to dzięki niej przede wszystkim dostałem przepustkę, dzięki której mogłem rozmawiać z wojskowymi oraz kontakt do wojskowych, którzy ze mną rozmawiali, więc mam duże zaufanie do informacji przez nią udzielanych. Zapraszam Was do wysłuchania tej rozmowy. Po pierwsze chciałbym Cię spytać, jaka jest sytuacja.
First, I would like to ask you what's the situation. You're in Kiev, right?
Jesteś też w Kijowie, tak?
Yes, I'm in Kiev.
Tak, jestem w Kijowie.
And recent news is about this offensive in Kursk region, that Ukraine army went inside the Russia territory, and what Ukrainian
Ostatnie wiadomości dotyczą ofensywy w obwodzie kurskim. Ukraińska armia weszła na terytorium rosyjskie. Co mówią o tym ukraińskie media i rządzący? Nie ma zbyt dużo oficjalnych oświadczeń, na przykład od Zełenskiego o tej sytuacji.
media, they're
You know, first of all, what I want to say that
Po pierwsze chciałabym powiedzieć, że dla ukraińskiej strony było bardzo ważne, by prezydent Zełenski utrzymywał to w sekrecie tak bardzo, jak to możliwe.
it's really important, I think, now for the Ukrainian side, for the president Zelensky to keep it a secret as much as possible and as long as possible.
I tak długo, jak jest to możliwe. Ukraina wyciągnęła wnioski z kontrofensywy w 2023 roku, gdy ofensywa armii ukraińskiej na południu kraju stała się niejako show, który był szeroko i wszędzie komentowany.
Because I think Ukraine has learned the lesson from 2023, when the counter-offensive of the Ukrainian army in the south of the country first turned into kind of global show, TV show that was everywhere, by the Russians.
Dało to stronie rosyjskiej dużo informacji, więc teraz widzimy to, że robią wszystko, żeby trzymać to jako sekret przed wszystkimi osobami, które mogą dzielić się tą informacją. Dlatego też jest mało informacji dostarczanych przez media. Myślę, że ta ofensywa na terenach Rosji przyszła w bardzo ważnym, przełomowym momencie.
It was counter offensive or the counter offensive, and it provided the Russian side with a lot of information.
Od ponad pół roku ukraińska armia wycofywała się na terytoria kontrolowane przez Ukrainę, a siły rosyjskie zdobyły ziemię na wschodzie Ukrainy.
So now see that they really do their best to keep it secret
Pojawiło się poczucie, że Ukraina znów traci części swojego terytorium. Czuło się, że traci też jakąkolwiek inicjatywę w tej wojnie i nagle wszystko się zmieniło.
from all people who might share this information and
Jest to ogromna, daleko idąca zmiana kierunku tej wojny, ponieważ po pierwsze, ukraińska armia zdołała powrócić do inicjatywy, co w konsekwencji jest bardzo ważne dla morale armii.
that is dramatic change. I think this transfer territory came
Dla ukraińskiej armii jest to wzmocnienie.
Po drugie, pokazuje też, że ukraińska armia poprawiła w znaczny sposób planowanie takiej operacji.
Crucial. The thing is that for over half a year, Ukrainian army a bit into the territory controlled by Ukraine, and Russian forces, they had some lessons in the eastern part of the And there was the feeling that
Widzimy teraz, że wielu niezależnych obserwatorów i ekspertów na całym świecie jest pełnych podziwu wobec tego, co zostało osiągnięte do tego momentu, nawet jeśli ukraińskie siły nie będą w stanie dostać się dalej w głąb Rosji. Dyskusja już kieruje się do następnych pytań. Jak powinno postąpić się z tymi terytoriami, jeśli armia ukraińska będzie utrzymywała nad nimi kontrolę? I czy Rosja wyśle, czy też nie, wiele swoich oddziałów?
Ukraine territory, and we feel that Putin had initiative before, and then suddenly everything happened.
Zobaczymy, ponieważ nie jest to teraz klarowne, ale ogólnie rzecz biorąc myślę, że to próba zdobycia mocnych argumentów, silnej pozycji, by w ogóle rozmawiać o ewentualnych negocjacjach pokojowych w przyszłości.
It's a massive sweeping.
And did you know anything about this offensive before it happened?
Czy ty wiedziałaś cokolwiek o tej ofensywie, zanim się wydarzyła?
It was completely, like, I remember before that the previous one, there were some gossip, let's say.
Pamiętam, że przed wcześniejszą były pewnego rodzaju plotki.
No? It was completely secret this time?
Czy tym razem było to całkowicie niewiadome?
This time, again, as I mentioned before, the Ukrainian army
Tak jak powiedziałem wcześniej, tym razem ukraińska armia naprawiła swoje błędy z letniej kontrofensywy z 2023 roku, gdy cały świat dyskutował o tym, kiedy, jak i gdzie Ukraina zaatakuje.
23, when the entire world where, when, how Ukrainians attack.
Tym razem było to trzymane w tajemnicy.
This time,
I strona rosyjska nie była na to przygotowana, choć możliwe, że otrzymali jakieś informacje.
100% secret scenario, and
Niezależne rosyjskie media podały, że szef Sztabu Generalnego Sił Zbrojnych Walerij Gierasimow poinformował Putina, że są pewne sygnały, że atak w tym kierunku może się wydarzyć, ale z jakiegoś powodu te informacje nie zostały wykorzystane, by przygotować się na nasz atak.
exactly quite that they haven't to this.
It looks like Putin ignored that information.
Wygląda, jakby Putin zignorował te informacje.
Yeah, we might assume that not.
Tak, możemy tak przypuszczać, że je zignorował. Ukraińska armia znalazła pewne słabe punkty zaraz przy granicy.
As a result of this, yes, found some weak positions just right at the border, and the border.
Nasi wojskowi zauważyli też, że Rosjanie nie wykorzystują odpowiedniej ilości wojsk do zabezpieczenia granicy. Zauważyli okazję i ją wykorzystali.
But not only the borders, because they went really deep.
Ale to nie tylko przy granicy.
The Ukrainian forces went really deep.
Ukraińcy weszli już dość daleko w głąb Rosji.
Now it's hard to say because there is, of course, information is also a tool, yes, and
Swoją drogą to też ciężko określić. To informacja, żyjemy w czasach, gdy informacja również jest bronią. Swoją drogą, w jaki sposób ty weryfikujesz informacje?
it's also information war. So sometimes there are a lot of different informations going through.
Czy to jest trudne?
By the way, how do you verify information right now as a journalist? Is it hard to verify it?
What I can say that my colleagues
Moi koledzy po fachu używają dużo informacji od białego wywiadu, który może potwierdzić przewagę sił ukraińskich i dystanse, jak bardzo w głąb Federacji Rosyjskiej przesunęły się siły ukraińskie.
they use a lot of technologies. There are satellite images that can really prove the advance of the Ukrainian forces and the how many kilometers from the Russian border
Ja sama nie używałem tych instrumentów, ponieważ muszę pracować, robić wejście na żywo. To innego rodzaju praca, ale również ważna, ponieważ masz dostęp do wielomilionowej widowni i możesz precyzyjnie tłumaczyć wiele spraw.
the Russian Federation. Ukrainian forces moved is also very powerful.
Obrazy z satelity i ukraińskie wojska również udostępniają nagrania i zdjęcia.
I must say, I myself these instruments because I have to work live, a different job, very information, very important the things that
Ich daty, kiedy zostały wykonane i miejsca są dowodem, kiedy, w jakim miejscu znajdowały się wojska ukraińskie. Właśnie te dwa narzędzia, obrazy z satelity i wideo od wojsk, są najważniejsze. Oczywiście rozumiemy, że armia ukraińska musi to utrzymywać w tajemnicy.
globally.
When this offensive Happened. I've seen some videos showing Russian people running away from those territories, which they maybe, it's not, I'm not too proud to say it, but a bit revengeful feelings that, now they feel what.
Widziałem filmiki przedstawiające cywili Rosjan uciekających z tych terenów okupowanych przez Ukrainę. Kontrolujecie teraz te tereny, na których znajdują się rosyjskie miasta. Co Ukraina z tym zrobi? Czy jest jakaś dyskusja na ten temat? Jest to już teren pod waszą kontrolą.
I think that's a very important question, and it will get more important over time if Ukraine forces control this territory.
Myślę, że to bardzo ważne pytanie i z czasem będzie stawało się jeszcze ważniejsze. Według mnie najważniejsze to to, by wszystko było zgodne z prawem międzynarodowym. Więc strona ukraińska szuka teraz rozwiązań, jak zajmować to terytorium zgodnie z prawem międzynarodowym.
I think that's important to align international.
Myślę, że to ważne pytanie pod kątem prawnym i moralnym, co strona ukraińska ma zrobić.
So now Ukrainian side, I don't know, they are looking for solutions how to
Teraz nie jest to do końca jasne. Jest kilka wyjść. Na przykład można utworzyć tymczasową administrację okupacyjną z naciskiem na to, że jest tymczasowa.
take action and to control the territory according to the international law.
Bo na przykład jeśli Rosja ustanawia administrację okupacyjną, mówi, że jest to już część Rosji.
I think that's a very, very important, both legal and moral question to be absolutely Russian provinces and to
W Donbasie czy w Chersoniu według prawa rosyjskiego te tereny są już terytoriami rosyjskimi, a Ukraina nie chce i nie czuje potrzeby, by to robić. Dla Ukrainy to jest terytorium rosyjskie i nim będzie. To jest fundamentalna różnica. Nikt nie będzie okupował tych terenów i zatrzymywał w przyszłości.
abide by international. So for now, it's not clear.
Chociaż to bardzo trudne pytanie, jak postępować z tymi terenami.
It's not clear, but there are.
It's like you will not run a referendum there region about incorporating this region to Ukraine.
Czyli mówisz, że nie będziecie tam robić referendum o inkorporacji tych terenów do Ukrainy.
Yeah. <laughs>
I think there are many jokes about actions, but it's right now that works.
Jest wiele żartów o tym, co zrobić, ale Ukraina potrzebuje swoich terenów. Potrzebuje wrócić do mapy z 1991 roku, kiedy ogłosiła niepodległość.
Ukraine needs own territories.
Tego potrzebuje Ukraina. Ukraina nie ma żadnej potrzeby nowych ziem.
Ukraine needs to come back to the borders of
Ale wiesz, ciekawe jest to, że wiele osób na tych ziemiach mówi po ukraińsku bardzo dobrze.
proclaimed as an independent state.
Ale to normalne w przygranicznych rejonach.
That's what Ukraine needs.
Ukraina ma jeden bardzo prosty i spójny cel.
Ukraine has no
Odzyskanie ziem proklamowanych jako niepodległa Ukraina w 1991 roku.
need for justification to that.
To oczywiście oznacza Krym, Donbas, Chersoń i Zaporoże.
And are some media representatives allowed to enter this zone right now by Ukraine?
A powiedz, czy dziennikarze mają wejście na tereny okupowane przez Ukraińców, te tereny w Rosji?
Like there are some reports from there by journalists, or it's completely shut off?
Czy są jakieś reportaże stamtąd, czy jest to zupełnie, całkowicie odcięty teren?
It's shut. It's shut.
Jest odcięty.
So as far as I know, there are no independent media, international media there.
Z tego co wiem, żadni dziennikarze międzynarodowi ani krajowi nie mają tam wejścia. Wiem, że są dziennikarze przypisani do oddziałów wojskowych, ale nic jeszcze nie opublikowali, więc jest to zupełnie odcięty teren.
Maybe there are some correspondents that are in fact associated that.
Mm-hmm. And you said also about that it changed the not only the narration, but also the morale let's say.
Wspominałeś, że ofensywa ta zmieniła nie tylko narrację, ale wzmocniła również morale wśród wojska.
The army is also, of course, supported by the nation.
Oczywiście armia jest wspierana przez naród. Czy zauważyłaś jakąś zmianę tam, gdzie się znajdujesz, w Kijowie?
Did you feel something like that happened, change happening like where you are in Kiev?
Czy ludzie rozmawiają o tym i czy to zmieniło, może to mocne słowo, ducha Ukraińców?
Like people talk about it and it changed the, let's say, maybe it's a big word, spirit, but did it change the mood?
Czy zmieniły się nastroje wokół tego, co się teraz dzieje?
I think this is One of the main issues for discussions here in Kiev right now.
Myślę, że to jedna z głównych kwestii dyskusji. Tu w Kijowie to jest wielka rzecz. To, co się teraz dzieje.
Really, this is a very big thing, and it was unexpected for many people around.
Było to niespodziewane dla ludzi tutaj. Myślę, że ukraińscy cywile naprawdę potrzebowali takiego podniesienia na duchu, by zobaczyć, że Ukraina sobie radzi, że wraca do pełnej kontroli nad sytuacją.
I think, Ukrainians, they really
Gdy wojna wciąż się rozwija, gdy wciąż nie wiemy, czego się spodziewać od każdego kolejnego dnia, to każdy tutaj przechodzień na ulicy, minister czy głowa państwa zdają sobie sprawę, że nic nie jest pewne w tym kraju.
they really needed this kind of boost morality, to see that Ukraine is getting back control of the situation.
Jednego dnia zmasowany atak rosyjski może zmienić wszystko, zmienić życie tak wielu ludzi.
So, when the war is still unfolding, when we don't know what to expect the next night or next day, everybody here, from any person in the street to any minister.
W takiej sytuacji ciężko czuć, że kontrolujesz cokolwiek. I teraz Ukraina uzyskuje poczucie, że jednak może kontrolować sytuację, może przejąć inicjatywę, może być game changerem.
Some of the media, they say, or those analysts, they say that it could be
Niektóre media mówią, że tereny, które zdobyła teraz Ukraina, mogą zostać użyte jako karta przetargowa podczas rozmów pokojowych.
terrain that Ukraine has now inside Russia can be used to trade during peace talks.
Po pierwsze, czy ty uważasz, że Ukraina, a przede wszystkim obywatele Ukrainy, chcą rozmów pokojowych z Rosją?
This is something that some of the media are saying in Poland.
Wiem, że to oczywiście trudne pytanie, ale nie wiem, czy Ukraińcy są gotowi i chętni, by takie rozmowy się odbyły.
But first of all, do you think Ukraine and Ukrainian people, that's, I think this is the most important question.
Jaka jest twoja opinia na ten temat?
Yes, in Ukraine there is also a discussion of this possible land swap.
W Ukrainie też pojawił się temat tej ewentualnej wymiany ziem, tych zajętych przez Ukrainę w Rosji na te zajęte przez Rosję w Ukrainie.
Land if control territories.
Jest dość wcześnie na tę rozmowę. Jedno to zdobyć ziemię, a drugie to ją utrzymać.
It's very early to say things like that.
Ukraina musiałaby zalegalizować zdobycie tych ziem w świetle prawa międzynarodowego, ponieważ Ukraina nie jest ani agresorem, ani okupantem.
It's one thing to grab the land, and it's quite different
Dlatego myślę, że jest za wcześnie na odpowiedź na to pytanie.
control over it. Then also Ukraine has
Ale zdecydowanie, jeśli ukraińskie siły będą kontrolować nawet mały skrawek ziem rosyjskich, to będzie i powinno być na stole negocjacyjnym.
legalized these land grab part
Myślę, że wstępne rozmowy pokojowe mogłyby się odbyć na przykład w przyszłym roku.
Ukraine is not an aggressor or occupier.
I w takiej sytuacji Ukraina, przystępując do nich, miałaby w swojej dłoni mocne karty.
So
Ale wciąż ziemię tę trzeba utrzymać i nie dać drugiej stronie ich odzyskać.
it's very difficult to answer, but definitely
Ale tak jak mówiłem, to wciąż tylko wstępna ocena sytuacji.
Ukrainian forces.
Mm-hmm. And the idea of peace talks, is it something that the topic is discussed?
Ale czy temat rozmów pokojowych jest podnoszony w rozmowach? Dyskutujesz o tym ze swoimi znajomymi czy innymi osobami z mediów?
Do you discuss it with your friends, with other people from the media?
Oh, of course, it's discussed pretty much.
Oczywiście temat ten jest szeroko omawiany. Jest to jedna z delikatniejszych spraw.
It's one of the most sensitive.
Wszyscy są zmęczeni, nie każdy jest w stanie to zaakceptować, ale ludzie w armii, cywile, oni wszyscy odczuwają bardzo silne zmęczenie.
First, people everybody maybe not everybody is ready to, but people in the army, civilians,
Wojna jest jedną z najcięższych, najstraszniejszych i wyczerpujących rzeczy w życiu, a jesteśmy w jej trzecim roku. Jest tak wiele rodzin, które straciły ukochane osoby, tak wiele osób, które straciły przyjaciół, sąsiadów.
very, very
Oczywiście każdy chce zobaczyć promyk nadziei tak szybko, jak jest to możliwe, ale z drugiej strony Ukraińcy są w kontrze do wielu osób na całym świecie, mediów czy polityków, bo rozumieją to, że jeżeli Ukraina przystąpi do negocjacji pokojowych nieprzygotowana, słaba i bez żadnych mocniejszych argumentów po swojej stronie, Rosja zrobi co w swojej mocy, by zamrozić konflikt i wrócić do niego silniejsza, z lepszym wyposażeniem, z większą ilością broni.
so the war and serious we are in so war their loved ones. There are so many people that lost their friends, their loved ones, their
Dla większości Ukraińców jest oczywistym, że jeżeli reżim w Rosji się nie zmieni, to wizja wojny zawsze będzie czekać na nich pod drzwiami.
Of course, was to see the real war.
Więc bardzo trudno teraz mówić o rozmowach pokojowych jako czymś realnym, nawet biorąc pod uwagę ostatnie sukcesy Ukrainy i atak w głąb Rosji.
But at the same time, Ukrainians continue to defend around
Some time ago, I think like a half a year ago, there was this huge problem with support from USA.
Jakiś czas temu, około pół roku temu, był duży problem ze wsparciem militarnym ze strony USA. Mieli problem w kongresie, nie mogli przyjąć ustawy.
They had this
Jaka jest teraz sytuacja w armii ukraińskiej?
problem in the Congress that they couldn't pass the bill.
Czy macie wystarczające wsparcie w postaci broni?
How is the situation now in Ukrainian army?
Czy ona do was trafia?
Do you have enough support?
Czuję, że ten temat się urwał i w sumie nie wiem, co stało się później.
I mean, the arms and everything.
Wiesz coś o tym, czy armia ma wystarczającą pomoc z Zachodu?
It's coming?
What we know from sources in the Ukrainian army, the supply of weapons
Ze źródeł w armii ukraińskiej wiemy, że wsparcie znacznie wzrosło.
actually.
To było bardzo ważne dla stabilizacji finansowej i uzupełnienia broni dla armii ukraińskiej.
That was really very important in the package for financial stability and for the supply of weapons to the Ukrainian forces.
W pewnym momencie ta sytuacja związana z tym opóźnieniem i brakiem wsparcia stała się krytyczna, na przykład w kwestii dostaw amunicji.
And some point the situation was
W pewnym momencie na 5-10 rosyjskich ataków artyleryjskich Ukraina odpowiadała jednym. Była to bardzo niebezpieczna sytuacja dla armii, ponieważ ciężko było utrzymać linię frontu.
happened because of the delay in the supply of, first of all, shells and other kinds of ammunition.
Natomiast jest to dość interesujące do obserwowania, bo siły ukraińskie, generałowie próbowali dostosować się do tej sytuacji.
And at some point, on average, Ukrainian army just one
Kiedy mieliśmy brak broni i pocisków artyleryjskich, ukraińska armia musiała szybko nauczyć się, jak efektywnie korzystać z dronów FPV. Takie drony mogą zastąpić artylerię, ponieważ można do nich przyczepić materiał wybuchowy.
artillery strike could
W pewnym momencie Ukraina niemal całkowicie zastąpiła pociski dronami FPV.
five of the Russian forces.
I have one last question because,
Mam jeszcze jedno pytanie. Mieliśmy sytuację jakieś pół roku temu, gdy poprzedni szef wojska, generał Załużny, został odwołany.
well, there was this situation that previous head of Ukrainian army, Mr.
Pamiętam sondaże, w których miał on ogromne poparcie jako potencjalny kandydat na prezydenta.
Zaluzhny, he was General Zaluzhny, he was fired, yes, dismissed or something like that.
I chciałem zapytać o poparcie Zełenskiego. Czy nadal popiera go około 80% społeczeństwa?
And there was this discussion in the media about that he has huge support in the nation.
Myślisz, że wygrałby teraz od ręki wybory? Czy to jest coś, o czym się rozmawia?
Tomek, I have to check the sociology, the sociology of these numbers.
Wiesz co, Tomek, musiałabym sprawdzić sondaże. Faktycznie, gdy Załużny był szefem wojska, był najpopularniejszym człowiekiem w Ukrainie.
I think, yeah, that's a matter of fact that when Zaluzhny was in chief of the Ukrainian army, was the most popular
Bardziej niż prezydent. Nowy szef nie jest tak eksponowany publicznie i nie jest postrzegany jako rywal Zełenskiego. Jeśli o to chodzi, to nie ma już napięcia. Ale jeśli chodzi o popularność Zełenskiego, ja myślę, że jest ona naruszona przez parę rzeczy.
and he managed
Pierwsza to pobór. Wiele osób obwinia Zełenskiego, że został zrobiony w sposób nie do końca fair.
right now, yeah, the new commander-in-chief is not so much publicly exposed here, and
Są przypadki nadużyć, pobić, nawet aresztowań wbrew prawu. Myślę, że Zełenski nie komunikował tego w najlepszy sposób. I myślę, że to odbiło się na jego popularności. Ludzie nie są pewni, że jeśli zostaną powołani, to zostaną odpowiednio wyszkoleni, że nie zostaną wysłani do ataku zaraz po tym, jak skończą trening.
not big effect for people if the President Zelensky.
Myślę, że to wpłynęło na jego popularność.
So with regard to this, there is no tension with his
Druga sprawa to fakt, że jest sporo dyskusji o tym, jaki wpływ na prezydenta ma szef jego gabinetu Andriy Jermak.
but with regard to his popularity, I think affected by a few things.
To bardzo wpływowy polityk i zajmuje pozycję, która nie podlega wyborom. I to on trzyma kontrolę nad większością najważniejszych spraw. I to też wpływa na to, jak prezydent jest odbierany.
One is the way in which
Bo jeśli szef jego biura ma taki wpływ To czy prezydent jest w stanie podejmować niezależne decyzje?
taken In Ukraine, many blame on the president they
Może to zbytnio wewnętrzne tematy, może nie są odpowiednie do twojego raportu, ale faktycznie jest napięcie w tych tematach.
But you will not have election anytime soon, right?
Ale nie będziecie mieć wyborów w najbliższym czasie, prawda?
Because of the war.
Ze względu na wojnę.
No, martial law excludes elections.
Nie, stan wojenny wyklucza wybory.
And there is still curfew, of course, in territory of Ukraine.
I nadal jest godzina policyjna na terenie Ukrainy, prawda?
Yeah, everywhere, almost except for one region.
Tak. Wszędzie oprócz jednego regionu. Tak, wszędzie oprócz jednego regionu.
So there is one region without a curfew in Ukraine.
Oprócz jednego regionu, nie wiedziałem o tym. Okej, dziękuję bardzo.
Thank you so much. Let's stay in touch, and so maybe we can do it again soon.
Mam nadzieję, że wkrótce znów uda się nam porozmawiać.
Okay, you're always welcome.
Okej, dziękuję.
Z zadowoleniem. Dziękuję bardzo. Dziękuję, że robisz te rzeczy.
No i to już wszystko. Dziękuję za waszą uwagę, dziękuję za to, że oglądaliście ten film. Za tydzień postaram się po raz kolejny podsumować to, co wydarzyło się w ostatnim czasie na świecie. Cały czas próbuję złapać wprawę w tym temacie, w tych zagadnieniach, żeby swobodniej trochę czuć się przed kamerą. No cóż, pierwsze koty za płoty. Będzie mi zależało na tym, żeby właśnie pojawiały się w tym filmie wywiady w tych tematach, które są ważniejsze, które są te, które potrzebują, w tych, które wymagają pogłębienia, natomiast resztę po prostu będę starał się krótko omawiać. Dziękuję za waszą uwagę. Do zobaczenia za tydzień.